Rajdowcy Kamena Rally Team w Europie wygrali niemalże wszystko, co było do wygrania. Zatem w tym sezonie postanowili spróbować swoich sił w Pucharze Świata. Na koncie mają już pojedyncze triumfy w rundach tych rozgrywek z poprzednich lat.
To jest naturalny krok w rozwoju w naszej karierze. Zaczynaliśmy od Pucharu Polski, Mistrzostw Polski, zdobywając kolejno te wszystkie tytuły. Kolejnie był Puchar Europy, Mistrzostwa Europy. No i kolejny krok, no to jest Puchar Świata i pewnie gdzieś w kolejnym etapie już Dakar.
Planujemy starty w Pucharze Świata i w Pucharze Europy. Z Pucharu Świata mamy jeszcze sześć startów. Będziemy u nas na kontynencie, będziemy również w Afryce dwa rajdy, w Abu Dhabi.
Dla rajdowców Kameny są to zupełnie nowe piaski, a zatem i nowe wyzwania. Żeby wystartować w tych zmaganiach, Białkowski i Baśkiewicz musieli stworzyć zupełnie nową, większą maszynę.
Jest to zupełnie nowy model, nowy pojazd. Całe doświadczenie z lat poprzednich na pewno tutaj jest wprowadzone, wszelkie te nasze modyfikacje oraz szereg testów, które przeprowadzaliśmy wcześniej.
Pojazd został rozkręcony do najmniejszej śrubki i tak pomału skręcany i zdążyliśmy na y, luty na Bajeraszie, żeby się zdążyć do tego przygotować. No i teraz czekamy po prostu już na następny rajd, który jak się już zacznie w, z początkiem maja, będziemy już potem mieli rajd za rajdem.
Do startów został jeszcze miesiąc, jednak mentalnie rajdowcy Kameny wydają się być gotowi już teraz. Cele są ambitne. Białkowski i Baśkiewicz zapowiadają, że celują w zwycięstwo w końcowej klasyfikacji Pucharu Świata.
Każdy rajd jest wyzwaniem, aczkolwiek mamy już dosyć bogate doświadczenie, bardzo dużą ilość kilometrów rajdowych, pojazd przygotowany, my również przygotowani, więc nie ma jakiegoś stresu, to, to raczej nie, nie w tym kierunku. Raczej jest taka mobilizacja, że chcemy, już jesteśmy tego głodni.
Jak poradzą sobie z nowym wyzwaniem? Pierwszy start na koniec kwietnia.